Były minister edukacji, dziś poseł Prawa i Sprawiedliwości profesor Przemysław Czarnek w rozmowie z Radiem Z, gdzie był gościem Bogdana Rymanowskiego, powiedział, że bierze pod uwagę scenariusz przedterminowych wyborów. Dodał, że niemal codziennie rozmawia z politykami Konfederacji i dogadali się, to są bardzo ciekawe słowa, już na temat ewentualnej przyszłej koalicji. Czy taka koalicja PiSu i Konfederacji jest możliwa? Czy to jest realne? Czy realne są przedterminowe wybory parlamentarne i kiedy mogłoby do nich dojść? O tym w nowym materiale. Zapraszam serdecznie. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze króciutko poproszę o kilka rzeczy, o łapki w górę i o komentarze, bo to bardzo dobre dla zasięgów, ale też dla wyrażenia waszej opinii. Czytam wasze komentarze. Bardzo również stale prosimy i nie przestajemy prosić o subskrypcje. Subskrypcje są waszą, dla nas największą nagrodą. Jeżeli macie ochotę, jeżeli możecie, dajcie suba, żeby kanał Analiza Polityczna się rozrastał, moi drodzy. Przechodzimy do słów, które wypowiedział na antenie Radia Z pan profesor Przemysław Czarnek. Zapytany wprost przez Bogdana Rymanowskiego, czy bierze pod uwagę scenariusz przedterminowych wyborów parlamentarnych, Czarnek odpowiada krótko, że tak. Później oczywiście dodaje, że każda partia, która myśli logicznie i zabezpiecza swoją pozycję, myśli i bierze pod uwagę scenariusz przedterminowych wyborów parlamentarnych. To są bardzo ciekawe słowa. I jak dodaje Przemysław Czarnek, duże emocje budzi też ewentualna współpraca i sojusz z Konfederacją. I Czarnek mówi tutaj tak: już ich dawno przekonałem, ale niech to zostanie między nami, podkreślając Czarnek, że niemal codziennie rozmawia z politykami Konfederacji. Oczywiście jest wiele różnic, wiele, wiele innych punktów widzenia między PiS-em i Konfederacją, ale jak mówi Czarnek, koalicja polega na tym, żeby się różnić. I to są ważne słowa, moi drodzy. I wiem, jak wiele różnych komentarzy będzie pod tym filmem. Jedni z was powiedzą super, wspaniale, tylko ta koalicja może uratować Polskę. Inni napiszą widzowie, że tylko PiS bez Konfederacji, a jeszcze inni będą pisać, że PiS, PO to jedno zło, tylko Konfederacja, ludzie obudźcie się. Ale musimy brać pod uwagę, że komentujemy rzeczywistość taką, jaką mamy, nie taką, jaką byśmy chcieli. A w takiej rzeczywistości, jaką teraz mamy obecnie, możliwość przejęcia władzy w Polsce ma tylko i wyłącznie koalicja PiSu z Konfederacją, bo ja nie wierzę w koalicję PiSu z PSL-em albo PiSu z innym ugrupowaniem, to jest nierealne, też nie jest realna koalicja Konfederacji, nie wiem, z PSL-em, z Lewicą, to jest niemożliwe. Jedyną opcją jest ewentualny sojusz PiSu z Konfederacją. Zobaczymy oczywiście, jeżeli partia Grzegorza Brauna będzie jakoś startowała w wyborach parlamentarnych, jaki ona wynik osiągnie. Na dziś, na teraz to jest jedyna opcja. Zresztą większość już badań poparcia dla partii politycznych wskazuje na to, że możliwa jest koalicja PiSu i Konfederacji. Ważne tutaj też są słowa Krzysztofa Bosaka, który jakiś czas temu, no też zresztą u Bogdana Romanowskiego, tylko na jego kanale na YouTubie powiedział w kontekście współpracy PiSu i Konfederacji, że PiS i PO to nie jest jedno zło, że jednak te partie należy rozróżniać. Oczywiście Bosak zaznaczył, że PiS wiele też niedobrych decyzji podjęło. Oczywiście, tak, zwłaszcza w trakcie pandemii, tutaj nie ma co z tym dyskutować. Jednak jeżeli chodzi o Konfederację i koalicję Sojusz z PiS-em, czy on jest w stanie sobie to wyobrazić? Bosak powiedział bardzo cenne z punktu widzenia politycznego słowa, że on jako polityk bardzo daleko może iść w wyobraźni, dużo jest sobie w stanie wyobrazić i wydaje mi się, że Konfederacja jako partia, która nie chce stale pozostawać w opozycji, jeżeli będzie mogła wejść w koalicję z PiS-em po wyborach parlamentarnych, które będą albo w normalnym trybie, albo wcześniejszych, to politycy Konfederacji się na to zgodzą, oczywiście podpisując bardzo twardą umowę koalicyjną z PiS-em, tak? I ja bym chciał, żeby to była wtedy taka koalicja, w której Konfederacja będzie miała znaczący głos, w której Konfederacja nie będzie paprotką. To jest bardzo ważna rzecz. Wtedy oni będą się wzajemnie pilnować i ja w to wierzę i ja do tego namawiam, tak? Takie jest moje zdanie. Jeżeli ktoś uważa inaczej, to oczywiście wyraźcie swoje zdanie w komentarzach, chętnie je przeczytam, ale taką mamy sytuację na dziś. Ani PiS nie jest w stanie rządzić samodzielnie, ani Konfederacja nie jest w stanie rządzić samodzielnie. Nawet powiem szczerze, nie chciałbym, żeby PiS rządziło samodzielnie, bo to jednak w mojej ocenie, wiem, że Jarosław Kaczyński chciałby rządzić samodzielnie i to jest dużo łatwiejsze rządzenie, ale jednak wolałbym, żeby dobry koalicjant pilnował i balansował pewne działania, bo to jest dobre. Jeden koalicjant to jest dobry koalicjant. Czterech, tak jak obecnie ma Koalicja Obywatelska, że sama składa się z czterech koalicji i jeszcze tworzą tą koalicję inne koalicje, tego już jest po prostu za dużo i dlatego oni się nie potrafią dogadać. No i teraz pytanie, kiedy mogłoby ewentualnie dojść do wcześniejszych wyborów parlamentarnych? W mojej ocenie, moi drodzy, tylko i wyłącznie dojdzie do tych wyborów, jeżeli, i tutaj bym powiedział tak, przegrywa wybory prezydenckie Rafał Trzaskowski, prezydentem jest Karol Nawrocki. To jest jakaś opcja, żeby wybory parlamentarne odbyły się jeszcze w tym roku. Inna opcja jest taka, że premierem przestaje być Donald Tusk po wygranej ewentualnej Rafała Trzaskowskiego. Wymieniamy premiera, premierem jest polityk O słabszej charyzmie, o słabszym wpływie na wszystkich pozostałych koalicjantów. Koalicja zaczyna się coraz bardziej kłócić, nie potrafią się dogadać, dochodzi do jakichś rozłamów, no i mamy przedwczesne wybory parlamentarne. Nie ma innej możliwości na to, tak, żeby to się tak wydarzyło. No ewentualnie pod rządami Tuska, no mogłoby dochodzić do dużych nieporozumień, PSL mogłoby wyjść z tej koalicji, ale ja w to nie wierzę, że PSL wyjdzie z tej koalicji za Władysława Kosiniaka-Kamysza, ani nawet za innego lidera. Uważam, że tak się nie stanie. Zatem zobaczymy, czy do tych wcześniejszych wyborów parlamentarnych dojdzie. Pamiętajmy, że tę koalicję rządzącą łączy wielka niechęć do Prawa i Sprawiedliwości i strach przed rozliczeniami ze strony PiSu, do których ewidentnie dojdzie, jeżeli PiS doszłoby do władzy. Zatem oni będą się trzymać kurczowo daty kolejnych wyborów parlamentarnych w roku 2027, a jak wiemy, do tego czasu mamy jeszcze no, ponad 2 lata do tych wyborów parlamentarnych, zatem dużo jeszcze przed nami. Będziemy komentować oczywiście cały czas politykę, będziemy obserwować, co się dzieje. Wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość zamierza w najbliższych dniach złożyć wniosek o odwołanie minister Barbary Nowackiej, o wotum nieufności dla minister Barbary Nowackiej. To będzie drugi taki wniosek po tym wniosku o odwołanie minister Katarzyny Kotuli, minister do spraw równości, po tym jak wyszło na jaw, że podawała nieprawdę w swoim biogramie, podawała nieprawdę na temat swojego wykształcenia, no mocno naciągała swoje doświadczenie zawodowe. Nie licuje to z powagą urzędu, z powagą ministra. Takie osoby w ocenie polityków PiSu nie powinny być ministrami. Dajcie oczywiście też znać w komentarzach, czy zgadzacie się z tym poglądem. Ja się zgadzam. Dajcie też oczywiście znać w komentarzach, co myślicie o ewentualnej koalicji PiSu i Konfederacji. Czy to jest realne, czy może Przemysław Czarnek troszeczkę od siebie dodaje. Wyraźcie swoją opinię. Tyle w tym temacie ode mnie na teraz. Do zobaczenia.